Cześć, witajcie. Dziś krótko na temat. Porobiłem parę drobiazgów. Rozpierduchę część któraś tam. Ponieważ ciągle nie umiem okiełznać programów do montażu filmu, więc nie pozostaje mi nic innego jak załączyć to, co mam. Jak się Wam spodoba, to fajnie, jak nie, to trudno. Niestety nie mam komputera, <clears throat> który dysponowałby dużą mocą, aby opanować programy do obróbki filmów, więc niestety daję sobie na luz. Jak coś się zmieni, to oczywiście pozmieniam. Tymczasem wracam do rzeczy. O, tak jest na dzisiaj. Puszka Pandory otwierana ciąg dalszy. <clears throat> Tak, to już pokazywałem ostatnio. Chociaż nie jestem taki pewien, ale chyba tak. Tak, tak, oczywiście. Dzisiaj poszły tutaj blachy. Poleciały jak z konserwy. Niestety są tak przywarte do desek, listewek, czy jak je to nazwać, że dużo z tego nie zostało. A spójrzcie tylko. To jest moja elewacja mojego kampera. Tam jest od alkowy już wczorajsza robota. Łatwiej poszło, bo było nadgnite wszystko. A dzisiaj poleciały gniazda, gniazdo gazu, gniazdo wody, obudowa komina, trumy, bojlera, ramka od lodówki. Tutaj pofrunęło też wszystko. No i coś odkryło, tutaj zdrowie. Chociaż i tak te listewki będę musiał częściowo regenerować, bo niestety poszło trochę z drewnem. No ale to jest pikuś. Albo wyrównam chemią, albo dorobię te kawałki tylko z zewnątrz. Czekajcie, ja to trochę ściszę. Posiedzę. O, tak lepiej. No, tutaj jest wszystko ok. I okazuje się, że ta dolna listewka, krawędź też jest trochę przegnita. Szczególnie tutaj pod wejściem do drzwi, <laughs> do kampera. Ale to wszystko jest proste, banalne do ogarnięcia. Tutaj jest fajne, fajne miejsce, nie? Czeka jeszcze mialkowa, czeka mnie ściąganie tej góry, tego nie zrobiłem dzisiaj. Tam w środku trochę prułem dzisiaj śruby po markizie. Tu próbowałem to zdemontować, te półeczki, ale w końcu dałem sobie na luz. Aha, okno wyleciało. No, okno wyleciało całkowicie kuchenne.
I tu też, zobaczcie, pokażę Wam zdrowa decha. Także ten środek, całe to wnętrze będzie zostawione. Tylko zdejmę blachę po to, żeby nałożyć coś nowego. Taka jest w tej chwili wizja. Kochani, nie będę się tutaj dzisiaj rozwodził więcej, bo to bez sensu. Co mi przysporzyło kłopotów? Nic. Zawór od gazu okazało się, że można zdjąć bez problemu, bo jest zawór zwrotny w butli. Tutaj jest <clears throat> woda jest opróżniona, zakręcona, więc to chyba jest połączone z wężem pod kranem kuchennym. Później sobie to sprawdzę. Nic nie leci. Wąż gazowy odkręciłem bez problemu. On jest chyba sprzężony z kuchenką też gazową tu na górze. A więc jest zawór zamknięty. To ogarnąłem, bo rozkręciłem, skręciłem z powrotem. Zderzak też jeszcze do końca wyleciał, bo właśnie dzięki temu, że zawór gazowy poleciał na bok. <clears throat> No i to jest na dzisiaj właściwie wszystko. No tam jakieś pierdoły, jakieś listwy w środku, nie będę wam tym głowę zawracał, bo to tylko rozkręcanie elementów. Ciąg dalszy jednym słowem nastąpi. Także dzisiaj na tym się z wami żegnam. Trzymajcie kciuki, żeby mnie nie odeszły ode mnie chęci, siły i determinacja. A w tej chwili to jak ktoś mi w tym przeszkadza, to tylko złość we mnie wzbudza. To jest mój żywioł, to jest moja frajda. I mam nadzieję, że tak zostanie do końca i zbuduję to coś. Także będę mógł z dumą wyjechać i pochwalić się wam, jak spotkam was na bezdrożach, drogach i takich czy innych polach kempingowych. Tymczasem do zobaczenia, cześć.